Źle zaprojektowana kładka nad obwodnicą południową. Trzeba ją rozebrać i wybudować od nowa. Radiolatarnia na radomskim lotnisku zostanie uruchomiona na przełomie listopada i grudnia. Nie wiadomo, czy w tym roku odbędą się loty cywilne z Radomia. 14 czerwca, sobota, Agnieszka Mąkosa, witam Państwa i zapraszam na Teledziennik. Kładka dla pieszych wybudowana nad obwodnicą południową Radomia jest źle zaprojektowana i trzeba ją wyburzyć. Zdaniem radnych opozycji przez ten błąd wzrosną koszty inwestycji i nie uda się wybudować obwodnicy w wyznaczonym czasie. Władze miasta, jak twierdzą, mają wszystko pod kontrolą. Ta kładka to bardzo ważny element obwodnicy południowej, przede wszystkim dla mieszkańców trzech dzielnic – Malczewa, Godowa i Prędocinka. Po zakończeniu budowy, przechodząc właśnie przez tę kładkę, radomianie będą mogli przedostać się na drugą stronę ruchliwej ulicy. Kładkę wybudowano, ale teraz trzeba będzie ją rozebrać.
Został popełniony błąd projektowy przez projektantów. Projektanci przyznali się do tego i został wdrożony program naprawczy przebudowy tejże kładki, czyli rozbiórka najazdu i wykonanie go od podstaw w taki sposób, żeby umożliwiał on komunikowanie się pomiędzy dwoma stronami obwodnicy południowej.
Zdaniem opozycji to, ale też i inne uchybienia spowodują wzrost kosztów i opóźnienie terminu realizacji.
Może być później i może być drożej. Już na chwilę obecną mamy taką sytuację, że planowane etapy, zapowiadane etapy dopuszczenia tej obwodnicy do ruchu nie zostały dotrzymane. Już nawet i w mediach, w lokalnej prasie były informacje na ten temat. Dochodzą nas takie informacje jako do radnych, że z uwagi na to, że pewne roboty nie były przewidziane w dokumentacji technicznej, wykonawca żąda dodatkowych zapłat z tego tytułu.
Dyrektor Miejskiego Zarządu Dróg i Komunikacji zapewnia jednak, że koszty inwestycji nie wzrosną, a za błędy popełnione przez projektantów kładki miasto płacić nie będzie.
Koszty związane z przebudową już istniejącej części kładki zostaną poniesione przez projektantów bądź też firmę ubezpieczeniową.
Jak wynika z harmonogramu, budowa obwodnicy południowej powinna zostać zakończona pod koniec tego roku. Radiolatarnia Divor DME, która jest niezbędna do tego, by na lotnisku cywilnym na Sadkowie mogły lądować i startować duże samoloty pasażerskie, zostanie uruchomiona na przełomie listopada i grudnia tego roku. Tak wynika z pisma, które otrzymało od Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju. Czy wybudowanie radiolatarni i jej operacyjne uruchomienie to to samo, sprawdzał Dariusz Osiej.
Radiolatarnia Divor DME od kilku miesięcy wzbudza w Radomiu duże zainteresowanie i wywołuje spore emocje, także wśród polityków.
Kiedy powstanie na radomskim lotnisku radiolatarnia? To jedno z najważniejszych pytań stawianych w ostatnich dniach. Od sprawy, nie bez emocji, odcina się poseł Platformy Obywatelskiej Radosław Witkowski.
Pan poseł Radosław Witkowski nie zamierza mieszać się w tą wojnę, którą Port Lotniczy Radom wydał Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej. PAŻP buduje radiolatarnię z własnych pieniędzy, jasno określił termin, jest to termin wrześniowy i nie wydaje nam się, aby wszczynanie awantury z agencją kontrolującą polską przestrzeń powietrzną było korzystne dla rozwoju portu lotniczego w Radomiu.
Na radomskim lotnisku od kilkunastu dni trwa budowa radiolatarni. To aktualnie drugi etap inwestycji. Wylewane są stopy fundamentowe, następnie stanie na nich stalowa konstrukcja, a na końcu zostaną zamontowane anteny. Divor, jak zapewnia Polska Agencja Żeglugi Powietrznej w komunikacie rozesłanym do radomskich mediów, zostanie wybudowany do końca września.
Natomiast trzecim, tak naprawdę najważniejszym i najistotniejszym etapem jest faza oblotów, testów, też pozyskiwania odpowiednich pozwoleń i zgód oraz wpis do rejestru lotniczych urządzeń nawigacyjnych prowadzonego przez Urząd Lotnictwa Cywilnego.
Wybudowanie radiolatarni, a oddanie jej do pełnego użytku to nie to samo. Wie o tym prezes Polskiej Agencji Żeglugi Powietrznej Krzysztof Kapis, który w piśmie do Ministerstwa Infrastruktury i Rozwoju z dnia 29 maja tego roku informuje m.in., że, tu cytat, Polska Agencja Żeglugi Powietrznej uruchomi urządzenie nawigacyjne Divor DME oraz opublikuje nieprecyzyjne, instrumentalne procedury podejścia oparte o wyżej wymienione urządzenie. Zgodnie z korespondencją z Portem Lotniczym Radom, uruchomienie operacyjne urządzenia ma nastąpić w okresie listopad-grudzień 2014 roku. To znaczy, że loty niskokosztowych przewoźników z lotniska na Sadkowie w tym roku stoją pod znakiem zapytania, bo jak wynika z przytoczonego wyżej cytatu, warunkiem niezbędnym, by takie loty mogły się odbywać, jest uruchomienie operacyjne radiolatarni Divor DME, a nie tylko jej wybudowanie.
Nasz Radom. Wystawą o takim tytule Radomskie Towarzystwo Fotograficzne rozpoczęło czerwcowy etap swojej działalności. Fotografię prezentuje Miejska Biblioteka Publiczna.
Oglądaną wystawę RTF przygotowało z okazji Dni Radomia. Zgodnie z tytułem autorzy prac pokazują fragmenty miasta. Organizatorzy ekspozycji zachowali parytet. Wśród autorów prac jest 6 pań i dokładnie tyle samo panów. Choć temat był z góry określony, to każdy z autorów miał pełną dowolność w spojrzeniu na Radom. Uczestnicy tej zbiorowej wystawy trochę narzekali, że mogą pokazać zaledwie po jednym zdjęciu. To fotografia Leona Pierzchalskiego, który pokazuje postindustrialny widok, który można spotkać na terenie po dawnych zakładach metalowych. Z kolei Iwona Nabzdyk zauważyła ciekawe smugi światła, a Stanisław Gąsior zainteresował się takim nietypowym widokiem. To tylko przykłady prac, które można obejrzeć w małej galerii RTF. Wystawa będzie czynna do końca czerwca.
Uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej nr 5 zwyciężyli w drugim międzyszkolnym turnieju matematycznym, który odbył się w Publicznej Szkole Podstawowej nr 33. W turnieju rywalizowało 5 podstawówek z terenu Radomia.
Finalistów konkursu klas trzecich Matematyczne Potyczki wyłoniły międzyszkolne eliminacje.
Wiemy, że matematyka jest królową nauk, świat zbudowany jest z liczb, z cyfr, więc jak najbardziej zaprzyjaźniajmy się z tą matematyką. Uczmy się i zobaczmy, że to nie jest taka straszna rzecz.
W finale, który odbył się w publicznej szkole podstawowej nr 33, rywalizowały podstawówki nr 3, 5, 13, 21 i gospodarz PSP nr 33. Szkoły były reprezentowane przez czteroosobowe zespoły. Do rozwiązania było 6 zadań.
Staramy się, żeby ten poziom był trochę wyższy niż przeciętny, bo to też ma być zadanie, z którym musi się uczeń zmierzyć. A dodatkowo jest wpleciony język angielski, bo wiemy, że język obcy jest językiem dziś niezbędnym we współczesnym świecie, więc staramy się te dwie niezbędne rzeczy połączyć w jedno.
W drugim międzyszkolnym konkursie klas trzecich Matematyczne Potyczki zwyciężyli uczniowie publicznej szkoły podstawowej nr 5. Drugie miejsce zajęła reprezentacja szkoły podstawowej nr 3, a trzecie szkoły podstawowej nr 33.
Gry, zabawy, konkursy, popisy wokalne, oratorskie i taneczne. Między innymi takie atrakcje czekały na uczestników rodzinnego festynu, który odbył się w publicznym przedszkolu nr 3. A ponieważ pogoda dopisała, dlatego wszyscy bawili się w świetnych humorach. Takie rodzinne festyny w przedszkolu nr 3 to już tradycja. Festyn jest okazją nie tylko do zabawy, ale także do prezentacji dziecięcych talentów. Termin festynu wybrano nieprzypadkowo. Koniec roku szkolnego to najlepsza okazja do podsumowań i podziękowań.
Tym razem było troszeczkę inaczej, ponieważ połączyłyśmy występy dzieci z grup specjalnych razem z występem dzieci z grupy ogólnodostępnej. Występ wyszedł wspaniale.
Atrakcji nie brakowało. Dmuchane zjeżdżalnie, malowanie twarzy i włosów, wata cukrowa. Chyba żaden przedszkolak na festynie się nie nudził.
Jak każde zakończenie roku i łezka się roni, kiedy żegnamy dzieci odchodzące, ale także to jest czas, żeby podziękować i rodzicom, zwłaszcza tym, którzy dzielnie i aktywnie z nami współpracowali cały rok, jak też całemu personelowi za naprawdę wspaniałą pracę.
Ale jak podkreśla dyrekcja, festyny w przedszkolu to nie tylko dobra zabawa dla dzieci i ich rodziców, to także doskonała okazja do integracji mieszkańców osiedla nad potokiem.
W piątek 13 czerwca zmarła Anna Duda, znana radomska dziennikarka. W latach 1951-1991 pracowała w redakcji Życia Radomskiego, w tym większość lat na stanowisku sekretarza redakcji. Uroczystości pogrzebowe w najbliższy poniedziałek rozpoczną się mszą świętą w radomskiej katedrze o godzinie 15. Anna Duda zostanie pochowana na cmentarzu rzymskokatolickim przy ulicy Limanowskiego. I tą informacją kończymy dzisiejszy teledziennik. U nas na antenie już za chwilę sport, a po sporcie jak zawsze prognoza pogody. Ja dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.